Aniołom kazał, aby strzegli Ciebie. Pan Bóg posyła nam swoich aniołów po to, żeby wskazywali drogę, żeby też strzegli. To bardzo mocno wybrzmiało w tym pierwszym czytaniu z Księgi Liczb, kiedy Pan Bóg mówi, że posyłam anioła mego przed Tobą, aby Cię strzegł w czasie Twej drogi i doprowadził Cię do miejsca, które Ci wyznaczyłem. Czyli rolą aniołów stróżów jest to, żeby nas strzegli, ale też żeby byli naszymi przewodnikami. Bo człowiek potrzebuje pomocy z góry. Pan Bóg, wiedząc, że jesteśmy słabi, nie od razu potrafimy pojąć Jego tajemnicę, nie od razu możemy wejść w ścisły kontakt z Nim, dlatego posyła swoich aniołów. Oni są tymi pośrednikami. Oni przygotowują drogę spotkania z Panem. To jest takie bardzo ważne, bo wtedy dopiero odkrywamy, że kiedy będziemy posłuszni naszym aniołom, kiedy będziemy ich słuchać, to wtedy prawdziwie możemy spotkać Boga. I stąd tak ważne jest nasze posłuszeństwo głosowi aniołów i wtedy oni nas poprowadzą do ziemi miodem i mlekiem płynącą, jak mówi to pierwsze czytanie, czyli do ziemi spotkania z Panem, bo tam, gdzie jest obfitość Bożej łaski, tam jest Bóg. I w tym symbolu mleka, miodu właśnie autor natchniony chce powiedzieć, że tutaj dokonuje się nasze spotkanie ze Stwórcą.
I dlatego też popatrzmy, że przy objawieniach fatimskich było też podobnie, że Pan Bóg przygotowywał drogę spotkania z Maryją, Matką Najświętszą, przez aniołów. Te spotkania z aniołem, one poprzedziły później spotkanie z Maryją. Pierwsze spotkanie, to sobie znalazłem fragmenty, które mówią o tym, że miało taki przebieg. Anioł mówi: nie bójcie się, jestem aniołem pokoju. Módlcie się ze mną. O mój Boże, wierzę w Ciebie, wielbię Cię, ufam Tobie i kocham Cię. Błagam Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą w Ciebie, nie wielbią Cię, nie ufają Tobie i nie kochają Cię. Człowiek może się bać, kiedy doświadcza czegoś niezwykłego. Dlatego Pan Bóg przez anioła mówi: nie bójcie się, ale też od razu zachęca do konkretnej modlitwy przez anioła, żeby właśnie Panu Bogu zaufać, żeby wyznać wiarę w Niego, żeby później też prosić o przebaczenie dla tych, którzy są daleko od Boga. I dzieci w ten sposób fatimskie były przygotowywane na to spotkanie z Matką Najświętszą. A drugie zjawienie się anioła, kiedy on mówi: módlcie się dużo, Przenajświętsze Serce Jezusa i Maryi chcą okazać przez was miłosierdzie. Ofiarujcie nieustannie modlitwy umartwienia Najwyższemu. I dodaje, żeby te umartwienia właśnie podejmować o nawrócenie grzeszników jako zadośćuczynienie za grzechy. Nawet najmniejsze umartwienie, ono bardzo może pomóc tym, którzy oddalili się od Boga. W pierwszym rzędzie to umartwienie pomaga nam, ale też wypraszamy łaski dla tych, którzy nie wierzą albo się pogubili. A więc widzimy znowu to przygotowanie. Aniołowie, którzy przygotowują drogę, żeby później to objawienie przekazane przez Maryję mogło być zrozumiane, bo gdyby od razu ukazała się Matka Najświętsza, to dzieci by nie pojęły. To jest ciekawe takie doświadczenie i dlatego Bóg przygotowuje najpierw drogi po to, żeby później jeszcze głębiej odkrywać to, co chce przekazać. Trzecie zjawienie się anioła jest powiedziane, że ujrzeliśmy anioła trzymającego kielich w lewej ręce, nad którym unosiła się hostia, z której spływały krople krwi do kielicha. Zostawiwszy kielich i hostię zawieszone w powietrzu, anioł uklęknął z nami i trzykrotnie powtórzyliśmy z nim modlitwę. Przenajświętsza Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, wielbię Cię I wielbię Cię z najgłębszą czcią i ofiaruję Ci najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego we wszystkich tabernakulach świata, jako przebłaganie za zniewagi świętokradztwa i zaniedbania, którymi jest On obrażany. Błagam Cię o nawrócenie biednych grzeszników. I anioł właśnie wręcza, właściwie powstając, wziął znowu w rękę kielich i hostię i podał Łucji, a krew pańską podał właśnie Hiacyncie i Franciszkowi. Pan, który właśnie chce, żebyśmy też karmili się Eucharystią, po to, żebyśmy byli mocni i kiedy otwieramy się na światło Ducha Świętego, wtedy z wiarą odkrywamy, że to jest dar z nieba. Tak jak wtedy został podarowany tym dzieciom, tak dzisiaj Eucharystia ciągle jest nam dawana jako niezwykły dar, po to, żebyśmy, będąc zjednoczeni z Panem, skutecznie mogli też orędować za innych. Każdy z nas ma swojego anioła stróża, dlatego nie wstydźmy się tej modlitwy do niego. Warto się modlić. Zachęcałbym was, żeby kiedy rozpoczynamy na przykład jazdę samochodem, poprosić anioła stróża o to, żeby nam towarzyszył, bo on jest tym, który strzeże. I nie tylko dzieci tę modlitwę odmawiają, ale do końca życia żeśmy powinni właśnie z niej korzystać, z tej modlitwy. Tak samo każde miejsce ma swojego anioła stróża. Był taki święty jezuita, Piotr Faber, miał niezwykłe nabożeństwo do aniołów stróżów i kiedy wybierał się załatwić jakąś sprawę, to modlił się właśnie do anioła stróża tego miasta, do którego się udawał, czy do tej osoby, z którą miał się spotkać. Wyczytałem, że zawsze to przynosiło bardzo wielkie owoce, było skuteczne, bo to właśnie Pan Bóg przez aniołów stróżów przygotowywał to spotkanie i ono potem zaowocowało też skutecznością. Myślę, że dla nas to jest taka wskazówka. Jak mamy trudne sprawy, to też się módlmy nie tylko do naszego anioła stróża, ale i do anioła stróża właśnie tam, tego miejsca, czy tych ludzi, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Maryja niech nam też uprasza właśnie tę bliskość Pana. Ona Otwierała się, potrafiła się otworzyć na to, co Bóg mówi. I dlatego też popatrzmy, że anioł, tym razem już Gabriel, przygotował miejsce dla Boga w jej sercu. A więc też nas uczy Maryja takiej postawy posłuszeństwa aniołowi, przyjmowania tego wszystkiego, co Pan Bóg przez niego chce nam przekazać. Niech zatem wstawiennictwo Matki Bożej i opieka aniołów stróżów też nam ciągle towarzyszą. Szczęść Boże.